Mateusz Gamrot przed kolejną walką, ósmą już walką dla organizacji UFC. No właśnie, Mateusz, szybko to dosyć minęło, już ósmy pojedynek i pojedynek no, niezwykle ważny, jeśli chodzi o twoją karierę, ale też o to, co się dzieje w top 10 kategorii lekkiej.
Witam serdecznie. W sumie to przypomniałeś mi, że to ósmy pojedynek. Nigdy nie liczyłem tych walk, po prostu skupiam się na każdej kolejnej. Ale jakby się tak zastanowić, no to w sumie w tym roku mija 3 lata od podpisania mojego kontraktu z UFC. Bardzo zadowolony jestem z tego wszystkiego, jak to wszystko przebiega, jakich dostaję rywali. Obecnie mam zaszczyt i walczyć w drugiej walce wieczoru UFC, więc naprawdę jest to bardzo duże wydarzenie i ogromna dawka motywacji dla mnie.
No właśnie, o tym, że to walka wieczoru, to jeszcze za chwilę zaczniemy tradycyjnie od przygotowań, bo oczywiście American Top Team, wyjechałeś na przygotowania, więc no, wyglądało to tak jak w przygotowaniach do niektórych twoich poprzednich walk, bo ty mieszasz te przygotowania czasami w Polsce, czasami w Stanach Zjednoczonych. Czy coś zmienialiście już tam na miejscu, czy jak to wyglądało?
Znaczy, <clears throat> jak miałem rozliczyć cały okres przygotowawczy, to on zaczął się w Polsce, w klubie w Czerwonym Smoku. Tam żeśmy zaczęli pierwsze jakieś niuanse i szlify. Później też odwiedziłem dużo zgrupowań jiu-jitsu, byłem na zgrupowaniu kadry Polski w kickboxingu, więc w Polsce zrobiłem wszystko, co tylko mogłem i na okres 5 tygodni wyleciałem do American Top Team. Już na typowo okres mocno sparingowy, mocno taktyczny, pod dowództwem Mike'a Browna. Wszystko przebiegło naprawdę wzorowo, wszystkie sparingi, sparring partnerzy, podejście, zdrowie, organizm, więc mocno zadowolony jestem z całego okresu przygotowawczego i nawet tak jak wczoraj z chłopakami żeśmy rozmawiali, nic więcej już nie mogę zrobić w tym okresie przygotowawczym. Wszystko zostało zrobione, więc czas na sobotę i zaprezentowanie swoich umiejętności.
Mówiłeś, że pod wodzą Mike'a Browna przygotowania, ale Mike'a Browna niestety nie będzie w twoim narożniku, z tego co się dowiedzieliśmy, bo ma też swoją walkę w Dubaju, swojego zawodnika, tak? Ale spytam w Dublinie, to gdzieś mi Dubaj skoczył.
W Dublinie.
To jak będzie wyglądał narożnik, bo widziałem i Łukasza Rajewskiego, i Borysa Mańkowskiego, że pomagali ci w przygotowaniach.
Tak, jest Łukasz Rajewski, jest Borys Mańkowski, jestem ja. Idziemy w trójkę do narożnika, stały, sprawdzony skład. Nie potrzebuję za wielu osób, żeby gdzieś tam mi towarzyszyło. Bardzo się cieszę, bo Asia Jędrzejczyk też przylatuje na galę, będzie też w pobliżu klatki, więc w narożniku jej nie będzie, ale będzie też pod samą klatką, więc też można to liczyć, jako będzie w jednym teamie.
Znając Asię, to będzie i tak najgłośniejsza na całej sali w pomaganiu ci w tym pojedynku. Tak jak już zaczęliśmy, walka wieczoru, dodatkowy smaczek też na pewno, no bo druga, jeśli chodzi o organizację UFC i twoją osobę, no ale te 5 rund, gdzie no ja jestem zawsze zdania, że ty jesteś królem 5 rund, ty w 5 rundach walczysz lepiej, bo jesteś zawodnikiem, który rozwija się z rundy na rundę i to w tej walce z takim zawodnikiem jak Fiziev, który też ma problemy kondycyjne czasami, może mieć naprawdę duże znaczenie.
Oczywiście, tak jak powiedziałeś, dystans 5 rund jest moim dystansem. Jestem zawodnikiem długodystansowym, rozkręcającym się z rundy na rundę, a przede wszystkim walczący w końcówkach, więc bardzo cieszę się z takiego dystansu. To raz, dwa, bardzo się cieszę właśnie z kolejnej okazji walczenia w walce wieczoru. Czuję, że organizacja UFC mnie docenia jako zawodnika, ale jako również poziom sportowy, więc ja też chcę się im odwdzięczyć dobrym widowiskiem w oktagonie. Naprawdę jestem dobrze przygotowany, Fiziev jako rywal bardzo mi pasuje stylistycznie, więc jak miałbym go określić, no to jest bardzo niebezpieczny w stójce na nogach, ale ma tylko tą jedną płaszczyznę. Ja natomiast jestem wielopłaszczyznowym zawodnikiem, walczę i w stójce, ale moją najmocniejszą bronią są zapasy i parter również, więc myślę, że Rafa ma dużo więcej obaw niż ja w tej walce.
Ja przeczytałem gdzieś takie opinie, że to jest typowe starcie grapplera z Stójkowiczem, z czym pewnie nie do końca się zgadzam, no bo dwóch zawodników z czołowej dziesiątki najlepszej organizacji na świecie, jeśli chodzi o MMA, no to ciężko powiedzieć, żeby oni byli naprawdę jednowymiarowi, bo tam już trzeba być przekrojowym i znać wszystkie sztuki walki, tak, więc no pewnie tak to nie będzie, ale tak jak zacząłeś, że to jest <clears throat> człowiek, który wywodzi się ze stójki, z tajskiego boksu i naprawdę dobry ten tajski boks, bardzo dobry, na bardzo wysokim poziomie. Co tu jest najgroźniejsze, bo on naprawdę i precyzyjnie uderza, i fantastycznie kopie.
No to jest, właśnie to jest najgroźniejsze, właśnie jego kopnięcia, kolana też, ma bardzo szybkie i mocne ręce, więc najgroźniejsza będzie stójka po prostu. Pytanie jest jedno, tylko jak dobre ma Rafa zapasy, bo jak będzie miał dobre zapasy, no to wtedy zacznie się zabawa i zacznie się kombinatoryka i będzie trzeba go poszukiwać. Natomiast kiedy te zapasy nie okażą się zbyt dobre i moje zapasy naprawdę będą działać, więc wtedy go czeka długa noc oraz albo szybkie skończenie w parterze, bo nie zapominajmy, ja też jestem zawodnikiem parterowym, 12 lat ćwiczę jiu-jitsu, powygrywałem naprawdę wiele prestiżowych turniejów w jiu-jitsu, więc mam ten zasób technik i poddań w parterze i nie ma co ukrywać, między innymi też się na to nastawiam, że jak będzie okazja do wykorzystania, to na pewno ją wykorzystam.
No, raczej Rafa Fiziev nie będzie chciał tej walki toczyć w parterze, tak jak mówisz. A jak w ogóle oceniasz jego umiejętności, patrząc też na poprzednie walki, umiejętności te czysto graplerskie czy zapaśnicze, no bo wiemy, że stójkę ma mocną.
Ciężko mi ocenić jego umiejętności parterowe, bo nigdy go nie widziałem w parterze, a zapaśnicze to też ciężko jest ocenić, bo na przykład na statystykach wygląda dobrze, że ma bardzo dobrą obronę obaleń, tylko na pytanie brzmi, kto go obalał. We wszystkich pojedynkach przed UFC i w UFC on dostawał samych stójkowiczów, którzy chcieli z nim walczyć na nogach, a jak próbowali robić zejścia, no to nie były to zejścia zapaśnicze, tylko gdzieś tam wytrenowane przez chwilę.
Więc pytanie, jak sobie poradzi z prawdziwym zapaśnikiem w mojej osobie i jak tutaj będzie bronił tych zejść, bo mój arsenał nie jest tylko na zejście do dwóch nóg i przepchanie do przodu, ale jest jedna nóżka, jest kostka, jest wyciągnięcie do góry, jest ponowny atak, a jak nie, to jest zaciągnięcie i powtórzenie tego ataku, więc naprawdę mam przygotowanych kilka dobrych numerów na każdą jego ewentualność obrony.
A nad czym pracowaliście, jeśli chodzi o stójkę?
Nad wszystkim, wiesz, jestem wielopłaszczyznowym zawodnikiem, więc starałem się szlifować i ataki, jak i obrony. No, zdaję sobie sprawę, że Rafael będzie kopał, będzie bił, będzie próbował mnie oszukać, więc każdy możliwy gdzieś tam wariant kopnięcia, sierpa, haka, gdzieś staraliśmy się przetrenować. Oczywiście na treningu zupełnie inaczej się to odbywa, walka zupełnie pokazuje coś innego, więc na wszystko trzeba być gotowym, jak i w ataku, tak i w obronie.
No i też co ciebie też charakteryzuje, cierpliwość na pewno, no bo tak jak już mówiliśmy, różnie bywa z jego kondycją, ale to on też ma bardzo twardą szczękę i pewnie, żeby go rozbić, nawet będąc już z góry w parterze, to potrzeba czasu i takiej żmudnej pracy.
No na pewno, no jest to dystans 5 rund, ja nastawiam się na 5 rund i też nastawiam się na to, że w tej walce Rafa będzie miał dobrą kondycję. Też jest świadom tego, że we wcześniejszych walkach mógł źle wyglądać, więc przyłożył tutaj na pewno siebie do aspektu wytrzymałościowego, więc podchodzę do tej walki jako do najlepszej wersji Fizieva, czyli będzie miał kondycję, będzie dobrze bronił obaleń i będzie chciał mi zrobić krzywdę w stójce.
To jest chyba też taka walka troszkę o wskoczenie do top 5, bo tam na piątym miejscu jest Michael Chandler, ale wydaje się, że no na razie też nie wiadomo, kiedy on będzie walczył, jak się zakończy ta historia z Conorem, więc to pewnie będzie pojedynek o to, kto wskoczy do top 5.
Wiele, wiele głosów na to wskazuje właśnie, jak i w Stanach Zjednoczonych, tak i w Europie. Wielu zawodników i dziennikarzy właśnie mówi, że wygrany z naszej pary awansuje do ścisłego topu, czyli do top 5, a jak wiemy, w top 5 już toczy się rozgrywka tylko mistrzowska.
Ten obszar mediów społecznościowych też bym zahaczył, bo widać, że jak ty się dobrze w tym poruszasz, kiedy wyskoczył z tymi karabinami Rafa Fiziev, odpowiedź była dosyć szybka i taka, no dosyć mocna, ale też troszkę tutaj takiej prześmiewczości w tym było.
To znaczy, ja jestem zawodnikiem takim, że nigdy nie zaczepiam pierwszy dziś swoich rywali, ale jak któryś mnie zaczepi, to nigdy nie pozostaję dłużny i zawsze, zawsze dam odpowiedź. To natomiast tyczyło się naszej polskiej mentalności. Ja przynajmniej byłem zawsze tak wychowywany, jeżeli ktoś miał do ciebie problem, czy gdzieś się zaczepiał, to jedzie się do niego do domu i się puka do drzwi i się pyta, o co chodzi, i się wyjaśnia. Więc ja zrobiłem tak samo, podjechałem pod jego klub, zacząłem krzyczeć, go wołać. Niestety go nie zauważyłem, więc Finał skończy się w sobotę w Las Vegas.
Może w sklepie z bronią może jeszcze siedział. Spytam o Fiodora Czerkaszyna, bo widziałem, że wrzucaliście wideo na Instastory. Czy były wspólne treningi? Bo no Fiodor poza tym, że jest teraz naprawdę dobrym, uznanym pięściarzem, to też ma bogatą karierę kickbokserską i nie wiem, czy to były wspólne treningi.
Wspólnych treningów nie było, ale było wspólne spotkanie. Akurat spotkaliśmy się w American Top Team w Dorsach. On przyleciał z Jarosławem Amosowem. Przyszli do mnie do góry, do ATT. Zjedliśmy razem obiad, porozmawialiśmy. Właśnie też wspominał o tym, że ma przeszłość w kickboxingu. Też nie wykluczał przyszłości w MMA, więc ciekawie się to zapowiada. Jak tylko kiedyś będzie możliwość, to bardzo chętnie mógłbym potrenować z Fiodorem.
A poza Rajem i Borysem, jakie nazwiska pomagały, jeśli chodzi o ATT?
No Mike Brown jest moim głównym head coachem. Coach Anderson bardzo dużo mi pomagał. On też miał być w moim narożniku, ale z problemów rodzinnych, zdrowotnych nie mógł po prostu przylecieć. Wielu sparring partnerów różnych mi pomagało w tych przygotowaniach, więc zawsze kiedy przylatuję do ATT, czuję wsparcie od całego klubu i od wszystkich zawodników tam razem zebranych, więc naprawdę dobrze się tam czuję i lubię tam wracać.
Tak przeglądając jeszcze twoje media społecznościowe, no nie da się nie zauważyć tych flag z Kirgistanu pod każdym twoim postem. No to jest pewnie związane z tym, że Rafa Fiziev reprezentował Kirgistan, później już nie chciał, teraz jest reprezentantem Azerbejdżanu i tam pod każdym praktycznie twoim postem masa fanów z Kirgistanu pisze, że Team Mateusz Gamer.
No tak, nie da się tego nie zauważyć. Mocno zasypują moje media społecznościowe, wysyłają mi tak jakby energię i wsparcie. Jest to miłe, no ale bez przesady, prawda? <laughs> Nie muszą gdzieś tam zarzucać tego, ale fajnie, bo mi po prostu bardziej mi się podoba, że coraz większy obszar świata gdzieś docenia moją pracę, coraz większą rzeszę fanów gdzieś gromadzę i coraz więcej ludzi tak jakby dowiaduje się o nazwisku Gamrot, ale również i o Polsce, bo reprezentuję nasz kraj, jestem dumny z pochodzenia i bardzo mi się podoba, bo też odczuwam mocne wsparcie od naszych kibiców, od naszych fanów z Polski, za co dozgonnie jestem wdzięczny.
Myślę, że wygrana i darmowe wakacje w Kirgistanie spokojnie będą. Tak jeszcze na sam koniec spytam już ostatnie pytanie. Idealny scenariusz na tę walkę.
Poddanie w parterze.
I tego ci oczywiście życzymy. Dzięki wielkie. No i przywoź nam kolejną wygraną. Top 5 Mateusz Gamrot w UFC, to by było naprawdę coś. Powodzenia.
Bardzo dziękuję, Igor, pozdrawiam.